Czy kiedykolwiek dałeś komuś swój czas albo serce, tylko po to, by poczuć się wykorzystanym, wyczerpanym i niewidzialnym? Z wiekiem nasza zdolność do pomagania innym staje się czymś naprawdę cennym. Nie tylko dlatego, że mamy mniej energii, ale dlatego, że nasz spokój ducha staje się ważniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. A jednak niektórzy ludzie będą wciąż brać, prosić i oczekiwać, nie dając ci w zamian nawet chwili troski. Jeśli masz ponad 60 lat, ochrona swojej przestrzeni emocjonalnej to nie egoizm, to przetrwanie. Ten film nie jest o tym, żeby odwracać się od ludzi, którzy potrzebują miłości. Chodzi o to, by rozpoznawać typy osób, które po cichu odbierają ci samopoczucie, czas i godność. I nauczyć się, kiedy i jak mówić nie bez poczucia winy, bo pomaganie niewłaściwym ludziom może pozbawić cię tego spokoju, na który tak ciężko pracowałeś w tym etapie życia. Omówimy teraz 7 typów osób, które często przychodzą z uśmiechem, a odchodzą z twoją energią. Niektórzy robią to nieświadomie, inni celowo, ale efekt jest ten sam. Czujesz się mniejszy po ich wyjściu, niż byłeś przed ich przyjściem. Jeśli kiedykolwiek po rozmowie telefonicznej lub spotkaniu czułeś się bardziej zmęczony, podenerwowany lub sfrustrowany niż wcześniej, ten film jest dla ciebie. Zostań ze mną, bo to, o czym zaraz porozmawiamy, może być różnicą między starością pełną wypalenia i żalu, a taką, która jest spokojna, szanowana i silna. Zaczynamy. Osoba numer 1. Wieczny pożyczkobiorca. Niektórzy ludzie nie potrzebują twojej miłości, rady czy obecności. Potrzebują tylko twojego portfela. I co ważne, nigdy nie powiedzą tego wprost. Nazywają to przysługą, małą pożyczką, nagłym wypadkiem. A ty, ponieważ jesteś życzliwy i znasz ich od lat, pomagasz, raz za razem. Wieczny pożyczkobiorca często ukrywa się za uprzejmością. Nie pojawia się z żądaniami. Zwykle owija swoją prośbę w poczuciu winy albo pilność. Nie prosiłbym, gdybym miał inną możliwość, mówią. Tylko tobie ufam. Ale zauważasz pewien wzorzec. Jakoś zawsze mają nowy kryzys. I to ty zawsze jesteś rozwiązaniem, ale nigdy niczego nie oddają. Ani pieniędzy, ani czasu. Czasem nawet nie usłyszysz zwykłego dziękuję. Psychologicznie to zachowanie trafia w twoją naturalną potrzebę bycia potrzebnym. W starszym wieku, zwłaszcza po przejściu na emeryturę, możesz chcieć czuć, że nadal masz znaczenie w czyimś życiu. To piękne, ale też czyni cię podatnym. Wieczni pożyczkobiorcy to wyczuwają i wykorzystują. Nie chcą sami rozwiązywać swoich problemów. Chcą, żeby ktoś inny dźwigał je za nich. Nie chodzi o to, by przestać komukolwiek pomagać. Chodzi o to, by zauważyć, kiedy twoja pomoc nigdy nie wystarcza. Kiedy ktoś zawsze czegoś potrzebuje, ale nigdy nie zmienia swojego zachowania, to już nie jest pomoc. To współuzależnienie. A współuzależnienie niszczy dwie osoby, ciebie i jego. Weźmy na przykład Billa. Ma 73 lata, żyje z emerytury i świadczeń socjalnych. Przez lata jego siostrzeniec wpadał do niego z kolejnym powodem. Samochód się zepsuł, brakuje na czynsz w tym miesiącu, potrzebuje tylko trochę do piątku.
Bill za każdym razem sięgał po swój czek, ale pewnego dnia Bill uświadomił sobie coś ważnego. Minęło 7 lat. 7 lat jednostronnego dawania, podczas gdy jego siostrzeniec nie zmienił absolutnie nic. Żadnej nowej pracy, żadnego planu, tylko nowa wymówka co kilka miesięcy. Więc Bill przestał. To było trudne, czuł się winny, martwił się, że jest bezduszny. Ale wiesz, co się stało? Jego siostrzeniec znalazł sposób, bo kiedy darmowa przejażdżka się kończy, zaczyna się odpowiedzialność. A Bill wreszcie zaczął wydawać swoje pieniądze na coś, co naprawdę tego potrzebowało, na własne zdrowie. Nie miej wyrzutów sumienia, że zamykasz swój portfel. Ochrona swoich granic to nie okrucieństwo, to mądrość. Osoba numer 2, emocjonalny pijawka. Istnieje typ osoby, która nigdy nie prosi o pieniądze, nigdy nie przychodzi z mierzalną prośbą, a jednak wysysa cię równie skutecznie. Tacy ludzie nie chcą twojej gotówki. Chcą twojej energii, czasu i spokoju ducha. I wezmą tyle, ile im pozwolisz. Emocjonalna pijawka zawsze ma problem. Zawsze. I jakoś tak się składa, że zawsze dzwoni najpierw do ciebie. Są przeciążeni, mają problemy ze zdrowiem. Dzieci ich nie szanują, przyjaciele ich zawiedli, szef jest niesprawiedliwy. Ich życie, krótko mówiąc, to katastrofa. A ty stajesz się ich nieopłacanym terapeutą. Na początku wydaje się, że pomagasz. Jesteś dobrym słuchaczem, dajesz mądre rady, ale zauważ, co się dzieje dalej. Czy oni stosują twoje rady? Czy okazują choć minimalne zainteresowanie twoim życiem? Czy po prostu wyrzucają z siebie emocje, a potem znikają do następnego kryzysu? Osoby starsze są szczególnie podatne na tego typu relacje. W miarę jak nasze kręgi społeczne się kurczą, trzymamy się tych, którzy jeszcze dzwonią, nawet jeśli te telefony niosą tylko emocjonalny bagaż. Nawet jeśli po każdej rozmowie czujesz się wyczerpany, a nie podbudowany, to nie jest relacja. To transakcja, w której korzyść czerpie tylko jedna strona. Psychologowie mają na to nazwę praca emocjonalna, a jeśli jest ona całkowicie jednostronna, może naprawdę nadwyrężyć twoje zdrowie psychiczne. Chroniczny stres wywołany przez emocjonalne wyczerpanie może nawet podnosić ciśnienie krwi, pogarszać jakość snu i osłabiać układ odpornościowy. Spójrz na przykład Lindy, 68 lat, Ohio. Miała sąsiadkę w tym samym wieku, która wpadała prawie codziennie. Na początku wspólne kawy je łączyły, ale wizyty stawały się coraz dłuższe i coraz bardziej przytłaczające. Każda rozmowa dotyczyła tego, że coś znowu się psuje. Sąsiadka nigdy nie pytała o życie Lindy, nigdy nie oferowała wsparcia w zamian. Doszło do tego, że Linda zaczęła czuć niepokój, kiedy dzwonił dzwonek do drzwi.
Aż pewnego dnia postanowiła coś zmienić. Przestała odpowiadać za każdym razem. Zaczęła stawiać na swój spokój. I zgadnij co? Poczuła się lepiej. Miała więcej energii, jaśniejszy umysł. Nawet jej córka zauważyła różnicę, bo emocjonalny ciężar, podobnie jak fizyczny, może cię przygnieść, jeśli nigdy go nie zrzucisz. Nie jesteś nikomu winna swojego emocjonalnego zaangażowania, zwłaszcza jeśli nigdy nie dostajesz nic w zamian. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, napisz w komentarzu numer 2, żeby dać znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Osoba numer 3. Manipulator przez poczucie winy. Ci ludzie potrafią posługiwać się jednym bardzo skutecznym narzędziem – poczuciem winy. Nie będą błagać wprost, nie poproszą jasno. Zamiast tego powiedzą coś w stylu: nie sądziłem, że o nas zapomnisz, albo musi być fajnie mieć tyle wolnego czasu teraz. I zanim się zorientujesz, robisz coś, czego nigdy nie chciałaś robić, tylko po to, żeby nie czuć się tą złą. To, co czyni takiego manipulanta groźnym, to nie tylko to, czego od ciebie chce, ale jak się czujesz potem. Nawet jeśli pomagasz, nie ma radości, nie ma wdzięczności. Tylko ciche przesłanie. Byłaś mi to winna. Jakbyś zawsze była jedną przysługę w tyle. Tego rodzaju manipulacja jest szczególnie szkodliwa na starość, bo uderza w twoje wrażliwe punkty, twoje poczucie obowiązku, twoją chęć utrzymania więzi, twoją potrzebę, by wciąż być potrzebną. To są piękne cechy, ale w nieodpowiednich rękach stają się bronią wymierzoną w ciebie. Niektórzy manipulatorzy to rodzina, inni to starzy znajomi, jeszcze inni to osoby, które ledwie znasz, ale które uznały, że twoja dobroć to coś, z czego mogą korzystać raz za razem. Weźmy na przykład Jerzego, 74 lata, z Florydy. Znajomy z jego kościoła zaczął zaglądać do niego, prosząc o drobne przysługi, podwózka do apteki, pomoc przy telewizorze, trochę pracy w ogrodzie, nic wielkiego. Ale za każdym razem, gdy Jerzy się wahał albo mówił, że jest zajęty, znajomy wzdychał i mówił: myślałem, że chrześcijanie pomagają. To jedno zdanie wystarczyło, żeby Jerzy znów się ugiął, aż w końcu zrozumiał, co się dzieje. Granice to nie tylko coś ważnego, to forma szacunku do samego siebie, a poczucie winy nie powinno być narzędziem do łamania tych granic. Manipulatorzy przez poczucie winy nienawidzą granic, bo oznacza to, że muszą przestać traktować twoją dobroć jak darmowy automat z przysługami. Można być uprzejmym, nie będąc wycieraczką. Można być hojna, nie pozwalając się szantażować emocjonalnie. Prawdziwa hojność dzieje się tylko wtedy, gdy twoje tak wypływa z radości, a nie z presji.
Jeśli ktoś ciągle sprawia, że czujesz się, jakbyś była mu coś winna, to nie jest twój człowiek. To osoba, która cię wykorzystuje, tylko dobrze to ukrywa. A na tym etapie życia zasłużyłaś na coś więcej niż poczucie winy. Zasłużyłaś na spokój, zasłużyłaś na wolność, zasługujesz na relacje, które to szanują. Osoba numer 4. Emocjonalny pasożyt. To ludzie, którzy nie chcą twoich pieniędzy, twojego czasu, ani konkretnej pomocy. Oni chcą twojej energii emocjonalnej i będą ją wysysać, aż poczujesz się jak pusta skorupa. Znasz ten typ. Każdy telefon to kryzys. Każda wizyta zamienia się w sesję terapeutyczną. I bez względu na to, jak dobrą dajesz radę, ile godzin słuchasz, nic się nie zmienia. Bo to nie są osoby, które szukają rozwiązań. One szukają miejsca, gdzie mogą się wyładować. A jeśli nie jesteś ostrożna, tym miejscem stajesz się ty. Gdy byłaś młodsza, może miałaś siłę być tą osobą, która zawsze wysłucha. Ale z wiekiem nasze emocjonalne zasoby stają się cenniejsze. Potrzebujesz przestrzeni na swój spokój, swój rozwój, swoje radości. A gdy ktoś ciągle zapełnia tę przestrzeń swoimi burzami, to zaczynasz żyć w jego chmurach, zamiast we własnym słońcu. Czasami emocjonalnymi pasożytami są członkowie rodziny. Zestresowana córka, która dzwoni co wieczór tylko po to, żeby się wyżalić. Czasem to znajomi, którzy nigdy nie pytają, co u ciebie, bo są zbyt zajęci opowiadaniem o swoich dramatach. I najtrudniejsze jest to, że możesz czuć się winna, gdy przestajesz ich słuchać, bo jesteś dobrą osobą, bo ci zależy. I oni to wiedzą. Ale prawda jest taka, nie jesteś ich terapeutką. Nie jesteś odpowiedzialna za naprawianie ich życia, zwłaszcza nie kosztem swojego zdrowia psychicznego. Pozwól, że opowiem ci historię Heleny, 68 lat, z Colorado. Miała sąsiada, który zaczął wpadać niemal codziennie wieczorem, tylko po to, żeby pogadać. Na początku było miło, potem zamieniło się to w godzinę narzekań na zdrowie, pracę, byłą żonę. Helena, próbując być uprzejma, ciągle słuchała, aż któregoś wieczoru zorientowała się, że boi się godziny 18 tak, jakby miała iść do dentysty. Wtedy wiedziała, że czas to przerwać. Nauczyła się mówić: nie mam teraz przestrzeni, żeby rozmawiać. I świat się nie zawalił. Spokój wrócił. Granice nie są okrutne, granice to jasność. A emocjonalni pasożyci nienawidzą jasności, bo to oznacza, że ich niekończące się żerowanie musi się skończyć. Więc jeśli ktoś w twoim życiu zawsze zostawia cię bardziej zmęczoną, bardziej spiętą, bardziej przytłoczoną, zapamiętaj, to nie jest prawdziwa więź, to emocjonalna praca, a twoja energia jest zbyt cenna, by nieustannie wydawać ją na kogoś, kto nigdy nie pomaga ci jej odzyskać. Jeśli nadal oglądasz ten materiał i uważasz te treści za wartościowe, napisz w komentarzu słowo 4, żeby dać mi znać, że jesteś tutaj.
A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałaś kanału, gorąco Cię do tego zachęcam. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej treści, które informują, inspirują i naprawdę coś znaczą. Osoba numer 5. Manipulator w przebraniu. Na początku wydaje się miły, nawet hojny, ale uważnie się przyjrzyj, bo za każdym komplementem, za każdą przysługą kryje się haczyk. A kiedy już go złapie, ciągnie za tę nitkę, kiedy tylko mu pasuje. To osoba, która pochlebia ci dokładnie tyle, ile trzeba, by zdobyć twoje zaufanie. Może mówi, tylko ty mnie rozumiesz. Zawsze jesteś taka mądra. Sprawia, że czujesz się wyjątkowa, tylko po to, by za chwilę o coś poprosić. Podwózka, przysługa, potem pożyczka. A jeśli się zawahasz, usłyszysz, myślałem, że jesteś inna, albo nie sądziłem, że będę musiał ci to tłumaczyć. Manipulatorzy rzadko podnoszą głos. Oni wolą sączyć winę powoli, robiąc z ciebie tę złą, gdy przestajesz dawać. A im bardziej pomagasz, tym więcej oczekują. I to nigdy się nie kończy. Starsze osoby są często idealnym celem dla takich ludzi, szczególnie jeśli są życzliwe, samotne lub po prostu z natury pomocne. Możesz nawet nie zauważyć, że to manipulacja. Możesz myśleć, że tylko pomagasz komuś bliskiemu, ale spójrz na schemat. Czy ta osoba daje tyle samo, ile bierze? Czy zawsze tak układa sytuację, by na końcu to ona wychodziła na swoje? Znam historię Edka, 82 lata, z Łodzi, którego młodszy kuzyn zaczął odwiedzać raz w tygodniu. Na początku tylko pogaduszki, potem załatwianie spraw, potem pożyczki, aż w końcu pożyczenie samochodu na kilka dni. Zanim Edek zorientował się, co się dzieje, kuzyn przestał nawet udawać wdzięczność. Zaczął się zachowywać, jakby wszystko mu się należało. Myślałem, że jesteśmy rodziną, mówił, gdy Edek zaczął odmawiać. Ale rodzina nie manipuluje. Rodzina nie traktuje cię jak bankomat z emocjami, czasem i pieniędzmi. Zasada jest prosta. Jeśli ktoś chwali cię tylko wtedy, gdy czegoś chce, to nie miłość, to strategia. I nie jesteś nikomu winna spokoju swojego umysłu tylko dlatego, że ktoś ma na ciebie plan. W starszym wieku zaufanie staje się jeszcze bardziej święte. Nie bój się go chronić. Jeśli czyjeś zachowanie budzi twój niepokój, nie ignoruj tego. Uśmiech przy prośbie? Uśmiech może być maską. Masz pełne prawo powiedzieć nie, bez tłumaczeń, bez usprawiedliwień. Zasłużyłaś na życie, w którym twoja dobroć jest szanowana, niewykorzystywana. Osoba numer 6. Ten, kto zawsze ma kryzys. Tacy ludzie nigdy nie mają dobrego dnia. Każdy telefon, każda wiadomość, każda wizyta to kolejny dramat. I jakoś zawsze wychodzi na to, że to ty masz wszystko porzucić i ratować sytuację. Na początku możesz poczuć się potrzebna, może nawet pomyślisz, że naprawdę pomagasz. Ale z czasem ich ciągły chaos staje się twoim ciężarem. To osoby, które żyją dramatem, celowo lub nie. Zawsze coś się wali. Niezapłacony czynsz, niesprawiedliwy szef, zdradzający partner, kolejna choroba. A ty?
Masz być na każde zawołanie. Nie zrozum mnie źle. Pomaganie bliskim w trudnym czasie to piękna rzecz. Ale jest różnica między osobą, która przechodzi przez trudny okres, a taką, która zamienia każde lato w burzę i chce, żebyś przez nią szła razem z nią, dzień po dniu. W starszym wieku energia nie jest już nieskończona. Twój czas, twój odpoczynek, twój spokój umysłu są cenniejsze niż kiedykolwiek. Jeśli czyjeś niekończące się problemy sprawiają, że czujesz się spięta, zmęczona albo przygnębiona, to nie rani już tylko ich. To zaczyna ranić ciebie. Weźmy przykład Karoliny, 74 lata, z Wrocławia. Miała koleżankę z dzieciństwa, Elżbietę. Ela dzwoniła codziennie, czasem po kilka razy. Na początku Karolina słuchała cierpliwie. Wiedziała, że Ela jest samotna, ale z tygodni zrobiły się miesiące i rozmowy stawały się coraz cięższe. Zdrady, choroby, dramaty rodzinne. Karolina zaczęła gorzej spać. Przestała wychodzić na spacery z sąsiadkami. Miała gorszy nastrój. I dopiero kiedy córka powiedziała: „Mamo, to już nie jesteś ty”, Karolina zrozumiała, że coś się zmieniło. Bo tacy ludzie nie zawsze chcą wyrządzić krzywdę, ale to nie znaczy, że masz obowiązek poświęcać swoje zdrowie dla ich emocjonalnego huraganu. Nie jesteś łodzią ratunkową na czyjś niekończący się sztorm. Możesz powiedzieć: troszczę się o ciebie, ale muszę też zadbać o siebie. I jeśli to sprawi, że ta osoba się oddali, to może ta relacja nigdy nie była prawdziwie zdrowa. Chroń swój spokój, bo w tym etapie życia spokój jest wart więcej niż złoto. Jeśli wciąż oglądasz ten film i te refleksje są dla ciebie wartościowe, napisz w komentarzu 6, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dalej, z sercem i z sensem. A teraz przejdźmy do osoby numer 7, tej, która trzyma cię uwięzioną w przeszłości. Zawsze wspomina stare, dobre czasy. Zawsze przypomina ci, kim kiedyś byłaś, co potrafiłaś zrobić, a czasem, choć może nie wprost, co już nie możesz. Na początku to może brzmieć jak niewinna nostalgia, ale z czasem te słowa zaczynają działać jak łańcuchy, a nie wspomnienia. To ta osoba, która mówi: kiedyś byłaś taka bystra, albo pamiętasz, jak wszystko robiłaś sama? A gdy próbujesz się rozwijać, próbujesz zmieniać, ciągnie cię z powrotem. Na co ci to teraz, w tym wieku? Za stara jesteś na takie pomysły. Oni albo nie rozumieją, albo doskonale wiedzą, że takie słowa po cichu podkopują twoją pewność siebie. Zaczynasz unikać nowości, ludzi, marzeń, bo ktoś z twojego otoczenia karmi cię historią, w której twoje najlepsze dni są już za tobą. I jeśli słyszysz to wystarczająco często, zaczynasz w to wierzyć, a ta wiara powoli odbiera radość, rozwój i nadzieję. Pomyśl o Henryku, 79 lat. Przez lata grał w szachy w parku, ale po udarze ręce nie były już tak pewne. Stary znajomy Jerzy powiedział: Daj sobie spokój, to już nie to samo co kiedyś. I Henryk posłuchał. Został w domu, patrzył, jak świat przelatuje mu za oknem. Dopiero gdy pewnego dnia nieznajomy zaprosił go na wieczór gier w lokalnym domu kultury, Henryk się przełamał. Bez presji, dla zabawy. I śmiał się więcej niż przez ostatnie miesiące, bo ktoś wreszcie zobaczył w nim to, kim może się stać, a nie tylko to, kim był. Prawda jest taka. Starość nie oznacza kurczenia się, nie oznacza zanikania, oznacza ewolucję. A każda osoba, która próbuje cię uwięzić w dawnej wersji siebie, nawet jeśli mówi to słodko, nie pomaga ci, trzyma cię w miejscu. Zasługujesz na relacje, które karmią twoje tu i teraz i wspierają twoje jutro, a nie takie, które zatrzymują cię w lusterku wstecznym. I to wszystko. To 7 typów ludzi, od których nigdy nie musisz czuć się winna, że się oddalasz. Bo to nie jest kwestia zgorzknienia, to kwestia granic. Chodzi o to, by wybierać spokój, rozwój i sens zamiast winy, presji i starych schematów. Kilka słów na zakończenie. Starzenie się nie oznacza słabnięcia, oznacza mądrość. A częścią tej mądrości jest wiedzieć, kiedy odpuścić. Nie z gniewu, ale z miłości do własnego życia. Przez dekady dawałaś swój czas, troskę, energię. Byłaś tą, która pomaga, słucha, naprawia. Ale teraz, teraz jest czas, by chronić własnego ducha. Czas przestać dźwigać tych, którzy nie dźwigają ciebie. Czas odejść od tych, którzy cię wyczerpują, wzbudzają poczucie winy, nie okazują szacunku lub po prostu nie widzą całego człowieka, którym jesteś dziś. Niektórzy będą próbować wmówić ci, że jesteś egoistką, gdy mówisz nie. Ale pamiętaj, dbając o siebie, okazujesz siłę, nie egoizm. I to ta siła pozwala ci naprawdę cieszyć się latami, na które tak ciężko pracowałaś. Masz pełne prawo do spokoju, do zdrowych relacji, do życia, które cię podnosi, a nie przygniata. A jeśli ktokolwiek kiedykolwiek to kwestionuje, pamiętaj jedno. Twoje życie jest twoje i nie jesteś nikomu winna nic, jeśli nie okazuje ci szacunku. Dziękujemy, że byłaś dziś z nami. Chcemy cię usłyszeć. Napisz w komentarzu, jaka myśl najbardziej do ciebie trafiła i jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim codziennym życiu. Twoje refleksje są dla nas bardzo ważne. Czytanie waszych komentarzy to nasza największa motywacja do dalszego działania. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, komu może się przydać. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dalej, z sensem i sercem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.